Dzień drugi. Nauki hiszpańskiego z profesorem School Vielem. Se me fue la olla. Czyli dosłownie, garnek mi spierdo... Ten zwrot ma zajebiście dziwną historię powstania, ale to na koniec. Co to znaczy, że garnek mi spierdol? Czy mnie do reszty popierdoli? Dokładnie tak. Se me fue la olla można tłumaczyć jako przepaliło mi styki, straciłem rozum lub właśnie do reszty mnie popierdoli. Tutaj masz fajną konstrukcję. Se wyrażasz bezosobowość, mówisz, że samo coś się stało. Na przykład telefon mi się zepsuł. Se me rompió el móvil. Szklanka mi upadła. Se me cayó el vaso. Me. Proste. Fue to czas prosty, przeszły od ir, czyli iść. Co ciekawe, ir ma taką samą odmianę w tym czasie jak być, czyli ser. Różnicę wychwycisz tylko z kontekstu zdania. La olla, garnek. Takie idiomy są częste w innych językach. Na przykład w angielskim I lost my marbles. No dobra, ale skąd się wziął ten garnek? Long story short. osiemnasty wiek. Francuska księżniczka hajta się z księciem Hiszpanem. Dwór francuski organizuje jej zajebistą imprezę pożegnalną. Król zatrudnia francuską Magdę Gessler tamtych czasów, kucharza Sagnola. Sagnol się braguje, że jaki to on nie jest przekocur w kuchni. Wychodzi na ambonę przed zgromadzonymi gośćmi i ogłasza, że przygotował zajebistą zupę, której przepis szlifował czternaście lat. Wow, mega. Schodzi z ambony, wraca do kuchni i garnek mu kurwa zniknął. Sagnola do reszty pojebało, zaczyna biegać w kółko i drzeć mordę.
Se me ha ido la olla, se me ha ido la olla, se me ha ido la olla, se me ha ido la olla.
I wszyscy to podłapali, że to oznaka szaleństwa i tak powstał ten idiom. Wierzysz mu? Ja myślę, że przesolił i bał się huśtawki.